Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy premierę zdrapki Król Cash. Ja mam cztery zdrapki. Numerki sobie wybierałam sama, losowałam i jeszcze dodatkowo wzięłam krzyżóweczkę, żeby, żeby było coś tam jeszcze ciekawego dodatkowo do obejrzenia. Ale dobra, zaczynamy najpierw od Króla Cashu. I czekajcie, żeby tak ładnie tutaj lepiej ustawić, żeby było bardziej widać. No trochę to tak prześwietla, ale już próbuję jak mogę, żeby było jak najlepiej, bo mi piszecie komentarze, ale powiem Wam szczerze, że u mnie ciężko z tym światłem, bo akurat tutaj, gdzie nagrywam, to pada to światło dość mocno i dlatego tak odbija, a powiem szczerze, że nie mam gdzie indziej tak naprawdę, więc bardzo Was przepraszam, że tak może gorzej widać, ale próbuję jak mogę, żeby było jak najlepiej. Dobra, wygrywają... A, czekajcie, to najpierw zobaczymy sobie tak, a wygrywające liczby to wiadomo, że musimy znaleźć. Jak znajdziemy koronę, to też wygrywamy, a jak plik, to dwukrotność. Dobra, zdrapka o numerze sześć. trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, dwanaście i pięćdziesiąt siedem. Bardzo przyjemnie się drapie, powiem Wam szczerze. No dobra. A wygrywające to dwadzieścia siedem, czyli zaczynamy od oboczku, trzydzieści dziewięć, czternaście, siedemnaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt pięć, piętnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, czterdzieści pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa oboczek, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć, trzynaście, kolejny oboczek, dwadzieścia cztery, szesnaście oraz pięćdziesiąt dwa. No niestety pierwsza zdrapka okazała się pusta, to była zdrapka o numerze sześć. Teraz przechodzimy do zdrapki o numerze dziesięć, a wygrywające to pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt trzy, bardzo duże liczby, osiemnaście oraz trzydzieści osiem. No i szukamy, nasze liczby to pięćdziesiąt cztery, oboczek, czterdzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, trzydzieści siedem, kolejny oboczek, trzydzieści trzy, piętnaście, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, kolejny oboczek, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, czternaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden, same oboki, kochani, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem oraz dwadzieścia dwa. No i mamy kolejnego pustaczka. Król Cashu nie jest dla nas łaskawy, jak na razie, no ale jeszcze dwie zdrapki. Dobra, wygrywające to trzydzieści sześć, trzynaście, czternaście, trzydzieści cztery oraz czterdzieści jeden. A nasze liczby to pięćdziesiąt cztery, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści cztery, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, dwadzieścia trzy, jedenaście, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć oraz trzydzieści trzy. No i kolejny pustak. No i ostatnia nadzieja. Zdrapka o numerze czternaście. Próbujemy. Ostatnia szansa. pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt siedem oraz trzydzieści jeden. A nasze liczby to dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem, trzydzieści dwa, czyli oboczek, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, trzynaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, kolejny oboczek, oj, nie, nie widzę tego dobrze, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, piętnaście oraz jedenaście. No niestety. Premiera nie za bardzo udana, bo nic kompletnie się nie trafiło. Na cztery zdrapki na czterdzieści złotych nic. Ale jeszcze walczymy z tą krzyżówką. Dobrze, że ją wzięłam, bo mam nadzieję, że chociaż coś w niej się trafi. No ale zobaczymy. Dobra, troszeczkę może ciutko oddalę. No i szukamy. Literka P. I co my tutaj mamy? O Jezu, w ogóle nie mamy P w pierwszym. W bonusie też nie mamy. Dobra. Literka P. No tu mamy. Zapiecek. O Jezu, to tyle, kochani. E, odpust. I to tyle. Boże, jak mało literek P. Literka X. No czekajcie, tylko tak wzrokiem przyjadę. No nie widzę. Słabiutko zaczęliśmy. To jest drapka o numerze sześć. Literka A. Tycjan, Struga, Taormina, mm, turystyka, Figa. W bonusie A nie mamy. Ramzes, Azot, Zapiecek, Skansen, Anons, Ataman, mm, Gad, Las, Alfred, Naukowiec, Ural, Atol, Klaun, Salamina, Ogar, Agat, Odyseja i chyba tyle. Literka U. W bonusie nie mamy. Unik, turystyka, struga yy, i tyle. Laur, Naukowiec, klaun, eufemizm i to będzie tyle. Literka E. Les, segment, lotek, kelner, emir, drzewica, Ramzes, ster, zapiecek, mm, Serengeti, Jemen, Ner. A, i Alfred. Naukowiec, mm, kleryk, eufemizm, Odyseja i Bem. Dobra. Literka L. Les, molo, lotek, kelner i tyle. Zlewisko, Alpy, Gil, Alfred, Laur, Atol, klaun, salamina, omlet i tyle. Literka M. Molo, segment, Taormina, mit, Ramzes, Jemen, Ataman, moc, eufemizm i Bem. Dobra. Literka D. No to sobie zaznaczymy w bonusie, bo mamy drobin.
I szukamy literki D. Dno i drzewica. Radio, gad, odpust, Odyseja. Dobra. Literka O. No to sobie też zaznaczymy w bonusie. Drobin. I mamy tak. Molo, czyli mamy pierwszy wyraz. Chlor, oko, dno i to będzie tyle. Azot, anons, radio i to tyle. Naukowiec, atol, ogar, moc, omlet i Odyseja. Dobra. Kolejna literka to literka Z. I co? Mamy tu jakieś Z w pierwszym. Mamy drzewica i to będzie wszystko. Ramzes, Zapiecek i to tyle. Eufemizm, fryz. Dobra. Kolejna literka to literka J. I mamy tak Tycjan. I to wszystko. Jemen. I to też wszystko. I mamy Odyseja. Ok, kolejna literka to literka Y. I mamy tak Tycjan, turystyka i to wszystko. Alpy, czyli mamy jedno słowo tutaj w tej krzyżówce. I też więcej nie widzę. Tu mamy kleryk, tym i Odyseja. Dobra, ostatni rządek literek. Literka F. Tu mamy figa. Tutaj, a mamy Alfred.
Eufemizm. I to wszystko. Literka W. Mm. Drzewica. Zlewisko. Naukowiec. I to wszystko. Literka H. Chlor. Mm-hmm. Tu nie widzę. I tutaj też niestety nie widzę. No i ostatnie trzy literki, no to już wiadomo, że bonusu nie będzie. I mamy tak, literkę C, Tycjan, drzewica, zapiecek, naukowiec, moc, czyli pierwsze słowo i to tyle. Literka N, no już sobie zaznaczymy w tym bonusie, ale wiecie. No i mamy tak, Tycjan, Konin, dno, czyli y, drugie słowo, segment, Taromina. Tu mamy anons, skansen, ner i ataman. Tu mamy naukowiec, klaun, salamina, aceton i to wszystko. No i ostatnia literka, ale już raczej wiele nie zmieni. Drobin, Konin, unik, figa, mit, emir, zapiecek, zlewisko, radio, gil, iga, salamina, eufemizm, drugie słowo, ale to za mało. I to by było tyle. No i dobra, sprawdźmy sobie kontrolne, ale raczej tutaj widać, że nic z tego. No niestety nie. Literki kontrolne różne. Także podsumowanie dzisiaj, kochani, słabe. Było na wydanych pięćdziesiąt złotych. Nie odzyskaliśmy zupełnie nic. Niestety, ale nic się w zdrapkach nie trafiło. Tak jak mówiłam, ja do zdrapek to mam chyba słabe szczęście. Lepiej mi już wychodzą te ekspres losy. No ale y, zobaczymy w kolejnych odcinkach. Ja Was dzisiaj pozdrawiam i życzę miłego wieczoru. Pa, pa!